To nie były plotki w sprawie Rogacewicza. Ledwo potwierdził związek z Kaczorowską, a teraz to. Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz, po wspólnym występie w jubileuszowej edycji Tańca z Gwiazdami, potwierdzili swoje uczucie pocałunkiem przed kamerami. Tymczasem mało kto pamięta, że jeszcze cztery lata temu życie Marcina Rogacewicza wyglądało nieco inaczej. Gwiazdor prowadził nietypowy jak na aktora biznes w Warszawie. Teraz wyszło na jaw, co się z nim stało. Rogacewicz i Kaczorowska potwierdzili uczucie. Materiał zawiera linki partnerów reklamowych. Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz oficjalnie potwierdzili krążące doniesienia w sprawie ich relacji. Tuż po występie w pierwszym odcinku jubileuszowej edycji Tańca z Gwiazdami udali się do Pauliny Sykut-Jeżyny, która bezpośrednio zapytał, co ich łączy. Marcin Rogacewicz był zaskoczony tym pytaniem. Nie odpowiedział na nie, tylko złapał Kaczorowską i pocałował przed wszystkimi. Gest ten jednoznacznie wskazał na to, że Kaczorowska i Rogacewicz darzą się sporym uczuciem. Tymczasem na tapet niespodziewanie wróciła sprawa Marcina Rogacewicza oraz sklepu spożywczego, który założył w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Aktor chwalił się wówczas na Instagramie, że prowadzenie spożywczaka było dla niego spełnieniem marzeń. Marcin Rogacewicz prowadził sklep spożywczy. Marzenie o własnym miejscu, w którym mógłbym sprzedawać owoce i warzywa, tak ukochane przeze mnie i moją rodzinę, dojrzewało we mnie niczym zasiane ziarenko. Wiele warunków zbiegło się, by to ziarenko zaczęło zapuszczać korzenie i kiełkować ponad urodzajną glebę. Teraz, po wielu latach pracy w zawodzie, spełniony w roli aktora, ale i wzbogacony przemyślenia dotyczące tego, co w życiu ważne, dzięki wsparciu osób mi najbliższych i serdecznych, zaczynam realizację tego marzenia, pisał wówczas na Instagramie Marcin Rogacewicz. Jak teraz wygląda sprawa ze sklepem spożywczym Rogacewicza? Jak donosi Fakt, firma u aktora Marcin Rogacewicz zawiesiła swoją działalność trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Przyczyna zamknięcia firmy nie jest jednak znana. Marcin Rogacewicz ewidentnie postanowił skupić się na aktorskich działaniach.